Zajrzyj do domowej wypożyczalni filmów V O D. Odkryj świat, w którym wszystko jest możliwe. Wciśnij jeden przycisk pilota, aby znaleźć się w towarzystwie największych gwiazd filmowych. A ulubieni bohaterowie zabiorą cię w pełną przygód podróż, o której nawet nie śnisz. Teraz bez wychodzenia z domu masz dostęp do najnowszych produkcji oraz klasyki światowego kina. Od hollywoodzkich hitów przez popularne seriale telewizyjne i spektakularne dokumenty, po bogaty wybór bajek dla dzieci. Zamawiaj filmy z domowej wypożyczalni V O D i oglądaj to, co chcesz, kiedy tylko chcesz. INEA. Twój bilet do świata filmów.
W ponurym krajobrazie współczesnego Śląska. Kiedy tam, gdzie pracujesz, słońce nie dociera,
Zatrzymajcie ta taśma!
a w domu nie masz nawet własnego kąta,
Weźcie Ryśka.
nie trudno o frustrację.
Podpisze pan oświadczenie na nową drogę życia.
Benek zaczyna wszystko od nowa.
Tyś jest jak kawaler z odzysku. Odchodzisz z górnictwa na zawsze.
Pójdę na kurs, wiesz? I dostanę robota.
Co potrafisz?
Będzie jednak musiał się zmierzyć z własnymi słabościami i brutalnym światem węglowego biznesu.
Węgiel należy do nas, a my nie potrzebujemy waszej kopalni.
Czy mu się uda?
Jak jest?
Oglądaj czerwcowe premiery w wypożyczalni filmów V O D.
Mam coś.
Ty, budź się.
Krzysztof z małej miejscowości wyrusza na poszukiwanie lepszego jutra.
Szukasz pracy? A co?
Niepewność i zagubienie przeradza się w siłę i determinację.
Jak zarobię dużo pieniędzy, to też wybuduję dom. Z widokiem na port.
To będziesz musiał długo pracować.
Kronika ważnych dla kraju wydarzeń pisana jest także miłością, przyjaźnią i pracą zwyczajnych ludzi. Małgorzata Foremniak, Jakub Strzelecki, Paweł Domagała w malowniczym filmie Miasto z morza. Oglądaj czerwcowe premiery w wypożyczalni filmów V O D.
Aby skorzystać z domowej wypożyczalni filmów V O D, potrzebny jest specjalny dekoder. W każdej chwili możesz go zamówić, dzwoniąc pod numer sześćdziesiąt jeden i siedem dwójek. Aby mieć dostęp do biblioteki kilkuset filmów, nie musisz opłacać abonamentu, płacisz jedynie za to, co oglądasz. Zakup filmu wymaga wprowadzenia kodu PIN, który w każdej chwili możesz zmienić w menu dekodera. Opłaty należne za wypożyczone filmy doliczymy do Twojej comiesięcznej faktury. Jednak szczegółową historię wypożyczeń będziesz mógł znaleźć w elektronicznym biurze obsługi abonenta E B O A. Dla filmów w wybranej kategorii wiekowej możesz ustawić poziom blokady rodzicielskiej albo całkowicie zablokować serwis kodem PIN.
Dla Twojego bezpieczeństwa został także ustalony miesięczny limit na wypożyczenia. Wynosi on sto pięćdziesiąt złotych. Aby go zmienić, skontaktuj się z operatorem. Zamawiaj filmy w domowej wypożyczalni V O D i oglądaj to, co chcesz, kiedy tylko chcesz.
Chcesz mi o czymś powiedzieć? Ja? Po prostu mi powiedz.
Nawet najbardziej wzorcowa rodzina przechodzi swoje kryzysy.
O ile wiem, równie dobrze pieprzysz się z każdą z nich. Nie mam romansu. Przestańcie.
Brak zaufania prowadzi w niebezpieczne, zawiłe ścieżki.
I jak masz na imię? Chloe. Chyba spodobałabyś się mojemu mężowi. Chcę zobaczyć, co się stanie, jeśli spróbujesz go skusić.
Jak czas zmienia miłość?
Kiedy przestaliśmy siebie odbierać z lotniska?
I czy można zaufać samemu sobie?
Nie wiem.
Julianne Moore, Liam Neeson w filmie Chloe.
Proszę, nie spotykaj się już z moim mężem.
Oglądaj czerwcowe premiery w wypożyczalni filmów V O D.
Nine Songs. Po raz pierwszy spotkałem ją w Brixton Academy.
Miłość przeszywa każdą część ciała. Żarliwa jak muzyka, czy zimna i obojętna jak krajobraz białej Antarktydy.
Teraz wyglądasz jak gangster. Chcę wyglądać jak gangster.
Co przyciąga dwoje ludzi? Czy namiętność powinna skrywać się pod maską głębokich uczuć? Czy uderzać realizmem i naturalnością skłaniającą do obserwacji?
Kawy?
Jaki zatem obraz i miejsce w życiu powinien mieć związek?
Wtedy Lisa powiedziała, że wraca do U S A.
Oglądaj dramaty w wypożyczalni filmów V O D.
Kiedy budzisz się z koszmaru, który wydarzył się naprawdę.
Otarła się pani o śmierć.
Powrót do normalności to niełatwe zadanie.
Jest pani w ciąży, prawda?
Oui.
Tak.
Czasem potrzebne jest schronienie, gdzie można oswoić się z tak szokującym stanem rzeczy.
Urocz je. Chyba nie mam już wyboru.
Odnaleźć siebie w nowej sytuacji.
Jest sporo matek narkomanek i nie mają więcej problemów niż inne.
Poruszający dramat psychologiczny François Ozona o stracie, ratowaniu i darowaniu życia. Oglądaj czerwcowe premiery w wypożyczalni filmów V O D.
Czym żyją prawdziwi kinomani w czerwcu? Polskim kinem! Czerwiec to w tym roku miesiąc festiwalu filmów fabularnych w Gdyni. Nie, nie, to wcale nie oznacza, że trzeba ruszać się z fotela. Teraz festiwal najlepszych polskich filmów dostępny jest w wypożyczalni filmów V O D w INEA. Obejrzyj z zapartym tchem najlepszy polski film dwa tysiące ósmego roku.
dwudziestoczterokaratowe złoto.
Jak się nazywasz, nieszczęsny?
Juro Janosik, jeśli mnie pytacie.
Pękaj ze śmiechu, tak jak zrobili to już inni, zapewniając polskiej komedii frekwencyjny rekord.
Będzie surowa kara za to wyciągnięta.
To nasz poeta napisał?
Byłem u grafologa, to napisał Witkacy.
A może ta śmierć to mistyfikacja?
Poznaj kunszt mistrzów reżyserii, którzy jak nikt inny potrafią przedstawić zagmatwane ludzkie losy.
To ja Benek.
Podziwiaj, jak powstaje nowa historia legendarnego miasta. Historia, która odbiła się szerokim echem nawet w dalekim Kairze.
Dobra, dawaj tą złą.
Oceń dzieło obsypane nagrodami dla reżysera, aktora pierwszoplanowego i odtwórczyni roli drugoplanowej.
Czyli po ile ty ją kupiłeś, co?
To i jeszcze więcej podczas Tygodnia Polskiego Kina w wypożyczalni filmów V O D w INEA. Oszalej na punkcie polskiego kina i od trzynastego do dziewiętnastego czerwca oglądaj codziennie jeden film za darmo.
To to ja lubię, to ja rozumiem.
Jak się nazywasz, nieszczęsny?
Juro Janosik.
Wśród szczytów i dolin malowniczych Tatr rozbrzmiewa echo legendy słowackiego zbójnika. Zobacz, jak w przejmujący sposób zostało przedstawione jego prawdziwe oblicze.
A teraz czujesz sprawiedliwość?
To opowieść o miłości, braterskiej przyjaźni i zbójeckim kodeksie.
Jak mnie pokonacie, możecie sobie zostawić cały majątek.
Brawurowe napady, sceny walki i mentalność ludzi gór ukazane z bliska.
Że zbójnik powinien zbójować, no nie?
Janosik. Prawdziwa historia. Oglądaj czerwcowe premiery w wypożyczalni filmów V O D.
A nie zapomnijcie, z kim żeście się spotkali! Z Janosikiem! I jego zbójnikami!